Chciałoby się rzec, witajcie moi drodzy w kolejnym Wrap Life'ie, ale niestety nie dzisiaj, ponieważ dzisiaj mam dla Was przygotowane coś specjalnego. Właśnie w tym momencie na sklep wrapster kropka p l wjechała Black Friday'owa promocja. Produkty na sklepie są przecenione do dziewięćdziesięciu procent. Jak działa promka? Nic prostszego. Wchodzicie sobie na sklep wrapster kropka p l i tam przy każdym produkcie macie wyświetlony procent, o jaki jest dany produkt przeceniony. Także dodajecie ko- do koszyka, opłacacie zamówienie i cieszycie się z zaoszczędzonych pieniędzy. Tak jak widzicie, produkty mega szybko schodzą z półek, ponieważ ich ilość jest ograniczona. W tamtym roku na Black Friday mieliśmy około tysiąc zamówień. Mam nadzieję, że w tym roku pobijemy tę cyfrę. No i wszystkie linki zostawiam Wam oczywiście w opisie, a na takim prawdziwym Wraplife'ie widzimy się w niedzielę o godzinie dwunastej. Życzę Wam miłego dnia. Słuchajcie, mam nadzieję, że nie będziecie źli za tego trolla, ale żebyście po długości tego odcinka nie domyśleli się, że to nie jest prawdziwy wrap life, to puścimy to w pętli sto razy. Chciałoby się rzec, witajcie moi drodzy w kolejnym Wrap Life'ie, ale niestety nie dzisiaj, ponieważ dzisiaj mam dla Was przygotowane coś specjalnego. Właśnie w tym momencie na sklep wrapster kropka p l wjechała Black Friday'owa promocja. Produkty na sklepie są przecenione do dziewięćdziesięciu procent. Jak działa promka? Nic prostszego. Wchodzicie sobie na sklep wrapster kropka p l i tam przy każdym produkcie macie wyświetlony procent, o jaki jest dany produkt przeceniony. Także dodajecie ko- do koszyka, opłacacie zamówienie i cieszycie się z zaoszczędzonych pieniędzy. Tak jak widzicie, produkty mega szybko schodzą z półek, ponieważ ich ilość jest ograniczona. W tamtym roku na Black Friday mieliśmy około tysiąc zamówień. Mam nadzieję, że w tym roku pobijemy tę cyfrę. No i wszystkie linki zostawiam Wam oczywiście w opisie, a na takim prawdziwym Wraplife'ie widzimy się w niedzielę o godzinie dwunastej. Życzę Wam miłego dnia. Słuchajcie, mam nadzieję, że nie będziecie źli za tego trolla, ale żebyście po długości tego odcinka nie domyśleli się, że to nie jest prawdziwy wrap life, to puścimy to w pętli sto razy. Chciałoby się rzec, witajcie moi drodzy w kolejnym Wrap Life'ie, ale niestety nie dzisiaj, ponieważ dzisiaj mam dla Was przygotowane coś specjalnego. Właśnie w tym momencie na sklep wrapster kropka p l wjechała Black Friday'owa promocja. Produkty na sklepie są przecenione do dziewięćdziesięciu procent. Jak działa promka? Nic prostszego. Wchodzicie sobie na sklep wrapster kropka p l i tam przy każdym produkcie macie wyświetlony procent, o jaki jest dany produkt przeceniony. Także dodajecie ko- do koszyka, opłacacie zamówienie i cieszycie się z zaoszczędzonych pieniędzy. Tak jak widzicie, produkty mega szybko schodzą z półek, ponieważ ich ilość jest ograniczona. W tamtym roku na Black Friday mieliśmy około tysiąc zamówień. Mam nadzieję, że w tym roku pobijemy tę cyfrę. No i wszystkie linki zostawiam Wam oczywiście w opisie, a na takim prawdziwym Wraplife'ie widzimy się w niedzielę o godzinie dwunastej. Życzę Wam miłego dnia. Słuchajcie, mam nadzieję, że nie będziecie źli za tego trolla, ale żebyście po długości tego odcinka nie domyśleli się, że to nie jest prawdziwy wrap life, to puścimy to w pętli sto razy.
Chciałby się rzec, witajcie moi drodzy w kolejnym Wrap Life'ie, ale niestety nie dzisiaj, ponieważ dzisiaj mam dla Was przygotowane coś specjalnego. Właśnie w tym momencie na sklep wrapster kropka p l wjechała Black Friday'owa promocja. Produkty na sklepie są przecenione do dziewięćdziesięciu procent. Jak działa promka? Nic prostszego. Wchodzicie sobie na sklep wrapster kropka p l i tam przy każdym produkcie macie wyświetlony procent, o jaki jest dany produkt przeceniony. Także dodajecie ko- do koszyka, opłacacie zamówienie i cieszycie się z zaoszczędzonych pieniędzy. Tak jak widzicie, produkty mega szybko schodzą z półek, ponieważ ich ilość jest ograniczona. W tamtym roku na Black Friday mieliśmy około tysiąc zamówień. Mam nadzieję, że w tym roku pobijemy tę cyfrę. No i wszystkie linki zostawiam Wam oczywiście w opisie, a na takim prawdziwym Wraplife'ie widzimy się w niedzielę o godzinie dwunastej. Życzę Wam miłego dnia. Słuchajcie, mam nadzieję, że nie będziecie źli za tego trolla, ale żebyście po długości tego odcinka nie domyśleli się, że to nie jest prawdziwy wrap life, to puścimy to w pętli sto razy. Chciałby się rzec, witajcie moi drodzy w kolejnym Wrap Life'ie, ale niestety nie dzisiaj, ponieważ dzisiaj mam dla Was przygotowane coś specjalnego. Właśnie w tym momencie na sklep wrapster kropka p l wjechała Black Friday'owa promocja. Produkty na sklepie są przecenione do dziewięćdziesięciu procent. Jak działa promka? Nic prostszego. Wchodzicie sobie na sklep wrapster kropka p l i tam przy każdym produkcie macie wyświetlony procent, o jaki jest dany produkt przeceniony. Także dodajecie ko- do koszyka, opłacacie zamówienie i cieszycie się z zaoszczędzonych pieniędzy. Tak jak widzicie, produkty mega szybko schodzą z półek, ponieważ ich ilość jest ograniczona. W tamtym roku na Black Friday mieliśmy około tysiąc zamówień. Mam nadzieję, że w tym roku pobijemy tę cyfrę. No i wszystkie linki zostawiam Wam oczywiście w opisie, a na takim prawdziwym Wraplife'ie widzimy się w niedzielę o godzinie dwunastej. Życzę Wam miłego dnia. Słuchajcie, mam nadzieję, że nie będziecie źli za tego trolla, ale żebyście po długości tego odcinka nie domyśleli się, że to nie jest prawdziwy wrap life, to puścimy to w pętli sto razy. Chciałby się rzec, witajcie moi drodzy w kolejnym Wrap Life'ie, ale niestety nie dzisiaj, ponieważ dzisiaj mam dla Was przygotowane coś specjalnego. Właśnie w tym momencie na sklep wrapster kropka p l wjechała Black Friday'owa promocja. Produkty na sklepie są przecenione do dziewięćdziesięciu procent. Jak działa promka? Nic prostszego. Wchodzicie sobie na sklep wrapster kropka p l i tam przy każdym produkcie macie wyświetlony procent, o jaki jest dany produkt przeceniony. Także dodajecie ko- do koszyka, opłacacie zamówienie i cieszycie się z zaoszczędzonych pieniędzy. Tak jak widzicie, produkty mega szybko schodzą z półek, ponieważ ich ilość jest ograniczona. W tamtym roku na Black Friday mieliśmy około tysiąc zamówień. Mam nadzieję, że w tym roku pobijemy tę cyfrę. No i wszystkie linki zostawiam Wam oczywiście w opisie, a na takim prawdziwym Wraplife'ie widzimy się w niedzielę o godzinie dwunastej. Życzę Wam miłego dnia. Słuchajcie, mam nadzieję, że nie będziecie źli za tego trolla, ale żebyście po długości tego odcinka nie domyśleli się, że to nie jest prawdziwy wrap life, to puścimy to w pętli sto razy.
Chciałby się rzec, witajcie moi drodzy w kolejnym Wrap Life'ie, ale niestety nie dzisiaj, ponieważ dzisiaj mam dla Was przygotowane coś specjalnego. Właśnie w tym momencie na sklep wrapster kropka p l wjechała Black Friday'owa promocja. Produkty na sklepie są przecenione do dziewięćdziesięciu procent. Jak działa promka? Nic prostszego. Wchodzicie sobie na sklep wrapster kropka p l i tam przy każdym produkcie macie wyświetlony procent, o jaki jest dany produkt przeceniony. Także dodajecie ko- do koszyka, opłacacie zamówienie i cieszycie się z zaoszczędzonych pieniędzy. Tak jak widzicie, produkty mega szybko schodzą z półek, ponieważ ich ilość jest ograniczona. W tamtym roku na Black Friday mieliśmy około tysiąc zamówień. Mam nadzieję, że w tym roku pobijemy tę cyfrę. No i wszystkie linki zostawiam Wam oczywiście w opisie, a na takim prawdziwym Wraplife'ie widzimy się w niedzielę o godzinie dwunastej. Życzę Wam miłego dnia. Słuchajcie, mam nadzieję, że nie będziecie źli za tego trolla, ale żebyście po długości tego odcinka nie domyśleli się, że to nie jest prawdziwy wrap life, to puścimy to w pętli sto razy. Chciałby się rzec, witajcie moi drodzy w kolejnym Wrap Life'ie, ale niestety nie dzisiaj, ponieważ dzisiaj mam dla Was przygotowane coś specjalnego. Właśnie w tym momencie na sklep wrapster kropka p l wjechała Black Friday'owa promocja. Produkty na sklepie są przecenione do dziewięćdziesięciu procent. Jak działa promka? Nic prostszego. Wchodzicie sobie na sklep wrapster kropka p l i tam przy każdym produkcie macie wyświetlony procent, o jaki jest dany produkt przeceniony. Także dodajecie ko- do koszyka, opłacacie zamówienie i cieszycie się z zaoszczędzonych pieniędzy. Tak jak widzicie, produkty mega szybko schodzą z półek, ponieważ ich ilość jest ograniczona. W tamtym roku na Black Friday mieliśmy około tysiąc zamówień. Mam nadzieję, że w tym roku pobijemy tę cyfrę. No i wszystkie linki zostawiam Wam oczywiście w opisie, a na takim prawdziwym Wraplife'ie widzimy się w niedzielę o godzinie dwunastej. Życzę Wam miłego dnia. Słuchajcie, mam nadzieję, że nie będziecie źli za tego trolla, ale żebyście po długości tego odcinka nie domyśleli się, że to nie jest prawdziwy wrap life, to puścimy to w pętli sto razy. Chciałby się rzec, witajcie moi drodzy w kolejnym Wrap Life'ie, ale niestety nie dzisiaj, ponieważ dzisiaj mam dla Was przygotowane coś specjalnego. Właśnie w tym momencie na sklep wrapster kropka p l wjechała Black Friday'owa promocja. Produkty na sklepie są przecenione do dziewięćdziesięciu procent. Jak działa promka? Nic prostszego. Wchodzicie sobie na sklep wrapster kropka p l i tam przy każdym produkcie macie wyświetlony procent, o jaki jest dany produkt przeceniony. Także dodajecie ko- do koszyka, opłacacie zamówienie i cieszycie się z zaoszczędzonych pieniędzy. Tak jak widzicie, produkty mega szybko schodzą z półek, ponieważ ich ilość jest ograniczona. W tamtym roku na Black Friday mieliśmy około tysiąc zamówień. Mam nadzieję, że w tym roku pobijemy tę cyfrę. No i wszystkie linki zostawiam Wam oczywiście w opisie, a na takim prawdziwym Wraplife'ie widzimy się w niedzielę o godzinie dwunastej. Życzę Wam miłego dnia. Słuchajcie, mam nadzieję, że nie będziecie źli za tego trolla, ale żebyście po długości tego odcinka nie domyśleli się, że to nie jest prawdziwy wrap life, to puścimy to w pętli sto razy.
Chciałoby się rzec, witajcie moi drodzy w kolejnym Wrap Life'ie, ale niestety nie dzisiaj, ponieważ dzisiaj mam dla Was przygotowane coś specjalnego. Właśnie w tym momencie na sklep wrapster kropka p l wjechała Black Friday'owa promocja. Produkty na sklepie są przecenione do dziewięćdziesięciu procent. Jak działa promka? Nic prostszego. Wchodzicie sobie na sklep wrapster kropka p l i tam przy każdym produkcie macie wyświetlony procent, o jaki jest dany produkt przeceniony. Także dodajecie ko- do koszyka, opłacacie zamówienie i cieszycie się z zaoszczędzonych pieniędzy. Tak jak widzicie, produkty mega szybko schodzą z półek, ponieważ ich ilość jest ograniczona. W tamtym roku na Black Friday mieliśmy około tysiąc zamówień. Mam nadzieję, że w tym roku pobijemy tę cyfrę. No i wszystkie linki zostawiam Wam oczywiście w opisie, a na takim prawdziwym Wraplife'ie widzimy się w niedzielę o godzinie dwunastej. Życzę Wam miłego dnia. Słuchajcie, mam nadzieję, że nie będziecie źli za tego trolla, ale żebyście po długości tego odcinka nie domyśleli się, że to nie jest prawdziwy wrap life, to puścimy to w pętli sto razy. Chciałoby się rzec, witajcie moi drodzy w kolejnym Wrap Life'ie, ale niestety nie dzisiaj, ponieważ dzisiaj mam dla Was przygotowane coś specjalnego. Właśnie w tym momencie na sklep wrapster kropka p l wjechała Black Friday'owa promocja. Produkty na sklepie są przecenione do dziewięćdziesięciu procent. Jak działa promka? Nic prostszego. Wchodzicie sobie na sklep wrapster kropka p l i tam przy każdym produkcie macie wyświetlony procent, o jaki jest dany produkt przeceniony. Także dodajecie ko- do koszyka, opłacacie zamówienie i cieszycie się z zaoszczędzonych pieniędzy. Tak jak widzicie, produkty mega szybko schodzą z półek, ponieważ ich ilość jest ograniczona. W tamtym roku na Black Friday mieliśmy około tysiąc zamówień. Mam nadzieję, że w tym roku pobijemy tę cyfrę. No i wszystkie linki zostawiam Wam oczywiście w opisie, a na takim prawdziwym Wraplife'ie widzimy się w niedzielę o godzinie dwunastej. Życzę Wam miłego dnia. Słuchajcie, mam nadzieję, że nie będziecie źli za tego trolla, ale żebyście po długości tego odcinka nie domyśleli się, że to nie jest prawdziwy wrap life, to puścimy to w pętli sto razy. Chciałoby się rzec, witajcie moi drodzy w kolejnym Wrap Life'ie, ale niestety nie dzisiaj, ponieważ dzisiaj mam dla Was przygotowane coś specjalnego. Właśnie w tym momencie na sklep wrapster kropka p l wjechała Black Friday'owa promocja. Produkty na sklepie są przecenione do dziewięćdziesięciu procent. Jak działa promka? Nic prostszego. Wchodzicie sobie na sklep wrapster kropka p l i tam przy każdym produkcie macie wyświetlony procent, o jaki jest dany produkt przeceniony. Także dodajecie ko- do koszyka, opłacacie zamówienie i cieszycie się z zaoszczędzonych pieniędzy. Tak jak widzicie, produkty mega szybko schodzą z półek, ponieważ ich ilość jest ograniczona. W tamtym roku na Black Friday mieliśmy około tysiąc zamówień. Mam nadzieję, że w tym roku pobijemy tę cyfrę. No i wszystkie linki zostawiam Wam oczywiście w opisie, a na takim prawdziwym Wraplife'ie widzimy się w niedzielę o godzinie dwunastej. Życzę Wam miłego dnia. Słuchajcie, mam nadzieję, że nie będziecie źli za tego trolla, ale żebyście po długości tego odcinka nie domyśleli się, że to nie jest prawdziwy wrap life, to puścimy to w pętli sto razy.
Chciałoby się rzec, witajcie moi drodzy w kolejnym Wrap Life'ie, ale niestety nie dzisiaj, ponieważ dzisiaj mam dla Was przygotowane coś specjalnego. Właśnie w tym momencie na sklep wrapster kropka p l wjechała Black Friday'owa promocja. Produkty na sklepie są przecenione do dziewięćdziesięciu procent. Jak działa promka? Nic prostszego. Wchodzicie sobie na sklep wrapster kropka p l i tam przy każdym produkcie macie wyświetlony procent, o jaki jest dany produkt przeceniony. Także dodajecie ko- do koszyka, opłacacie zamówienie i cieszycie się z zaoszczędzonych pieniędzy. Tak jak widzicie, produkty mega szybko schodzą z półek, ponieważ ich ilość jest ograniczona. W tamtym roku na Black Friday mieliśmy około tysiąc zamówień. Mam nadzieję, że w tym roku pobijemy tę cyfrę. No i wszystkie linki zostawiam Wam oczywiście w opisie, a na takim prawdziwym Wraplife'ie widzimy się w niedzielę o godzinie dwunastej. Życzę Wam miłego dnia. Słuchajcie, mam nadzieję, że nie będziecie źli za tego trolla, ale żebyście po długości tego odcinka nie domyśleli się, że to nie jest prawdziwy wrap life, to puścimy to w pętli sto razy. Chciałoby się rzec, witajcie moi drodzy w kolejnym Wrap Life'ie, ale niestety nie dzisiaj, ponieważ dzisiaj mam dla Was przygotowane coś specjalnego. Właśnie w tym momencie na sklep wrapster kropka p l wjechała Black Friday'owa promocja. Produkty na sklepie są przecenione do dziewięćdziesięciu procent. Jak działa promka? Nic prostszego. Wchodzicie sobie na sklep wrapster kropka p l i tam przy każdym produkcie macie wyświetlony procent, o jaki jest dany produkt przeceniony. Także dodajecie ko- do koszyka, opłacacie zamówienie i cieszycie się z zaoszczędzonych pieniędzy. Tak jak widzicie, produkty mega szybko schodzą z półek, ponieważ ich ilość jest ograniczona. W tamtym roku na Black Friday mieliśmy około tysiąc zamówień. Mam nadzieję, że w tym roku pobijemy tę cyfrę. No i wszystkie linki zostawiam Wam oczywiście w opisie, a na takim prawdziwym Wraplife'ie widzimy się w niedzielę o godzinie dwunastej. Życzę Wam miłego dnia. Słuchajcie, mam nadzieję, że nie będziecie źli za tego trolla, ale żebyście po długości tego odcinka nie domyśleli się, że to nie jest prawdziwy wrap life, to puścimy to w pętli sto razy. Chciałoby się rzec, witajcie moi drodzy w kolejnym Wrap Life'ie, ale niestety nie dzisiaj, ponieważ dzisiaj mam dla Was przygotowane coś specjalnego. Właśnie w tym momencie na sklep wrapster kropka p l wjechała Black Friday'owa promocja. Produkty na sklepie są przecenione do dziewięćdziesięciu procent. Jak działa promka? Nic prostszego. Wchodzicie sobie na sklep wrapster kropka p l i tam przy każdym produkcie macie wyświetlony procent, o jaki jest dany produkt przeceniony. Także dodajecie ko- do koszyka, opłacacie zamówienie i cieszycie się z zaoszczędzonych pieniędzy. Tak jak widzicie, produkty mega szybko schodzą z półek, ponieważ ich ilość jest ograniczona. W tamtym roku na Black Friday mieliśmy około tysiąc zamówień. Mam nadzieję, że w tym roku pobijemy tę cyfrę. No i wszystkie linki zostawiam Wam oczywiście w opisie, a na takim prawdziwym Wraplife'ie widzimy się w niedzielę o godzinie dwunastej. Życzę Wam miłego dnia. Słuchajcie, mam nadzieję, że nie będziecie źli za tego trolla, ale żebyście po długości tego odcinka nie domyśleli się, że to nie jest prawdziwy wrap life, to puścimy to w pętli sto razy.
Chciałoby się rzec, witajcie moi drodzy w kolejnym Wrap Life'ie, ale niestety nie dzisiaj, ponieważ dzisiaj mam dla Was przygotowane coś specjalnego. Właśnie w tym momencie na sklep wrapster kropka p l wjechała Black Friday'owa promocja. Produkty na sklepie są przecenione do dziewięćdziesięciu procent. Jak działa promka? Nic prostszego. Wchodzicie sobie na sklep wrapster kropka p l i tam przy każdym produkcie macie wyświetlony procent, o jaki jest dany produkt przeceniony. Także dodajecie ko- do koszyka, opłacacie zamówienie i cieszycie się z zaoszczędzonych pieniędzy. Tak jak widzicie, produkty mega szybko schodzą z półek, ponieważ ich ilość jest ograniczona. W tamtym roku na Black Friday mieliśmy około tysiąc zamówień. Mam nadzieję, że w tym roku pobijemy tę cyfrę. No i wszystkie linki zostawiam Wam oczywiście w opisie, a na takim prawdziwym Wraplife'ie widzimy się w niedzielę o godzinie dwunastej. Życzę Wam miłego dnia. Słuchajcie, mam nadzieję, że nie będziecie źli za tego trolla, ale żebyście po długości tego odcinka nie domyśleli się, że to nie jest prawdziwy wrap life, to puścimy to w pętli sto razy.